Tak. O, ty, jedziemy, dobra. Słuchajcie, drodzy widzowie, ja naprawdę jak to zaczynam nagrywać, to nigdy nie mam pojęcia, czy to działa, ale nie o tym chciałem. Chciałem o tym powiedzieć, że dzisiaj nagrywam normalnie w knajpie, ponieważ spotkałem kogoś. A jest to, proszę Państwa, kolega Radek.
Kolega Szymon.
<laughs> Nie Radek.
<laughs> Nie Radek.
Kolega jest ze Szczecina. Nie wiem, czy kojarzycie taki kanał Stop Cham Szczecin. I kolega Szymon ten kanał właśnie prowadzi, tak? Dobrze mówię?
Też. Jestem współprowadzącym.
Współprowadzący. No tak, bo tam was jest kilku, tak jak w naszym Stop Chamie Warszawskim.
Współprowadzącym. Jest kilka osób. Tak, jest jeden. Pełnię rolę kaskadera, a kilka osób filmuje moje ekscesy.
Dobra, słuchajcie, to tak. Mam ze sobą kamerę też, normalną, bo ten telefon to słabo nagrywa. I będę naszą rozmowę nagrywał. Jeżeli coś z tego wyjdzie, to trafi na kanał, a jeżeli nie wyjdzie, to też trafi na kanał.
To tylko my będziemy mieli zabawę. Okej.
Tylko będzie słabe. Jak to u mnie. Dobra, no to nie przedłużajmy. Na razie. Smacznego. Aha, zamiast wyłączyć, przełączyłem kamerę. Nie, naprawdę ja tego nie ogarniam. To jest dramatyczne.